Siemanko, z tej strony Hrabia, dzisiaj ze mną są Fresh i Skillerman.pl. Przedstaw się.
No do widzenia.
No, no. Znaczy przedstaw się.
Siema.
No ja nie wiem, co ja mam za skilla, ale mi normalnie.
Tak, tak, wytłumaczę się.
Dajcie jeden.
No! A Skiller
Odkryłeś Afrykę. Teraz Skiller się.
Ej, dobra, Skiller, jeśli mówisz, że mam cheaty, to ja poczekajcie chwilkę, ja zaraz tutaj coś włączę.
Ale mi go zabrałeś. A bo jeszcze.
Nie, ej, przez Skillera na twoim całym odcinku nie wyłączę. Speedhacka. Przez Skillera, bo on mówi cały czas, że mam cheaty. Skiller, to przez ciebie.
A ja ci nic nie mówiłem.
Mówiłeś, że mam cheaty.
Powiedziałem na samym początku, ale później ja już nic nie mówiłem.
Patrzcie, jaki jestem świetny na kałachy. Znaczy na famasy.
O, cześć.
Cześć. No zobacz, Skiller, patrz się na mnie, patrz się na mnie, krążę się?
No.
No. Jak gówno w przeręblu.
<laughs>
O.
Mój, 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 mój!
Odkryłeś Afrykę.
Ja przechodzę do Terra.
Spoko. Ej, zostaw mi pierwszy Jaśka.
No! No nie, hrabia też do Terra.
No.
Tak, spróbujemy go zabić. Hrabia! Mówię ci coś, no dzięki.
Okej.
Ale możesz tylko z nożem.
Kurde!
Yeah.
Ej, no nie ma znowu! Mogę i tamto też. Aha, dobra.
Yeah.
<laughs> No to se pograliśmy.
No, pograliśmy sobie.
<laughs> Błagam, byle taka mapka, żeby można było...
Byłem.
Ej, do Terro, Max, okej? Do Terro, będziesz wygrywał.
O jasne.
Oj, do CT.
Jeszcze...
O.
<laughs> No kurde, czy ja muszę zawsze coś zebrać?
Kurczę.
Jeden, jeden, only headshot. <laughs>
Nie.
Nie, bo ty masz włączone cheaty.
No właśnie. O kurczę.
O!
Ale zadymia.
Kurde, słodziak mnie zabił.
Jest.
I z czego się lejesz?
Jednak
No ja już nie mówię, że Pager ma cheaty, co? Mówię, że Pager cheaty?
MP5 się przydaje.
Au. <laughs> Głupia bomba, głupia, niegrzeczna bomba.
Nie zlagowało.
No, współczuję.
Kurde. To się nie da chodzić normalnie.
Ej, MP5, uczę się grać z MP5 po prostu.
Aj, MP5.
Aj, MP5, bum, bum.
Przesuń się!
Jaki?
Mam satysfakcję.
Jasiek.
<laughs>
Fresh, weź się uspokój. Jaki?
O!
<laughs> Zabiliś. Jaki Jasiek się zabił z bomby. Ale mnie ktoś zeskanował.
Kurde, głupi słodziak, głupi słodziak.
Hrabia!
Nie mam nic.
Głupi słodziak.
Zobaczysz se na filmiku. Weź się uspokój. Jaki zjechał wszystkich. Nie dał mi nikogo. No nie, nie. No nie. No po co?
Hrabia do Terro. Zobaczysz sobie, jak fajnie się tak gra z cheaterem.
Jaki? Ej, nie.
Mam satysfakcję, że zabiłem Skillera. <laughs>
Mam satysfakcję, że mam MP5. Sorka.
O, cześć! Cześć, Skiller.
Mogę sobie pobrać aima?
Nie.
Nie.
No to ty wywal tego.
Ja jakoś cię jadę bez...
Ale Skiller mówił, że mam cheaty, to teraz ma za swoje.
No, masz cheaty. No to była prawda. Widzisz?
No tak, ale mówiłeś, że mam aima na famasach, to teraz mam aima.
Hrabia?
No to sobie pogadamy.
Kurde. Ale mi wszystkich pozabierał.
No i teraz sobie pogadamy, wiesz?
Ale hrabia, ty masz fajnie, bo ktoś ci mu odbierze i zostało mu jedno HP jeszcze do tego.
A ja cię nawet nie tknąłem.
No wiem, tak.
I Skiller, jeśli mnie przeprosisz, że tak naprawdę ja nie mówiłem, to wyłączę te cheaty.
No lol mi was.
Gdzie on jest w ogóle?
No ich jest trzech.
A!
Aha.
Ej, widzisz to jakie zdanie?
No nie. No co? Coś. No bo nie.
Hrabia do Terro.
No nie!
Do Terro.
Dopóki mnie nie przeprosisz.
Tak.
Możesz mnie przeprosić i wtedy ja wyłączę.
O lol.
Ej, przeproś mnie, hrabia. To wtedy wyłączę.
A co ja powiedziałem?
Oj nie! Sorka, Skiller. Przeproś mnie, Skiller.
No ale hrabia też mówił, że coś masz.
Wyłączę.
Dobra, może my się pożegnamy. Nara. No. Mówcie.
Narka.
Jasiek?
Nara.